Dzień dobry, szybkie pytanie. Czy zauważyła pani obniżki cen teraz o ten VAT?
Nie, proszę pana, nie zauważyłam.
Nie jest pani zadowolona z rządu?
Nie, nie jestem zadowolona.
A co takiego zrobili?
Absolutnie. Nie było takiego rządu jeszcze. Kłamią.
Ten jest najgorszy?
Ten jest najgorszy. Tyle lat przeżyłam i nie było takiego.
Za Platformy. Jak się pani teraz żyje? Ciężko jest pani wyżyć finansowo?
Ciężko. Przepracowałam 37 lat i mam 1250 zł. I do tego opiekuńczy.
I nie wystarcza pani teraz na życie?
Absolutnie. Jest bieda.
Ale w jakim temacie?
Brakuje na leki, na żywność.
To dlaczego tak reklamują ten Polski Ład, telewizji i tak dalej?
Polski Ład to nie jest Polski Ład.
A jak...
Robią gorzej niż było.
To...
Proszę pana, mnie nie zależy na podatku, żeby miało.
Ale pani ma trzynastkę, czternastkę.
Jak wie pan co? Ja bym wolała to dać do dzieci biedne, ale żeby było normalnie w Polsce.
500 plus jest.
Ja nie jestem materialistką, ale to musi być wszystko.
Czy nie, żeby nie było tego rozdawnictwa pani chce zrobić? A żeby ceny były niższe na przykład?
Nie będą niższe.
Dlaczego?
Wszystko się rozwala, proszę pana. Przedsiębiorstwa likwidowane są. Sami się likwidują, bo nie mogą nadążyć z podatkami ze wszystkim.
A służba zdrowia jak sobie radzi?
Przepraszam, przepraszam. Służba zdrowia też jest nie do końca.
Czy jest coś, co dobrze jest w Polsce teraz, czy wszystko źle? Jest jakaś <clears throat> kategoria, branża, no.
Proszę pana, ja nie zagłębiam się w politykę, ale po prostu mnie jest źle żyć.
Dziękuję. Miłego dnia.